Znajduję się na molo w Ostii. Dzisiaj jest osiemnasty kwiecień. Z rana mieliśmy piękne słoneczka, teraz trochę chmury wyszły, ale jest fajnie, bardzo ładnie. Zresztą pokażę Wam, jak wygląda morze. Tak jak ja idę prosto, to po mojej lewej stronie, po tej, idąc w tamtą stronę do portu w Ostii, e, napotkamy na wolne plaże, czyli Spiaggia Libera. Często Wam te plaże nagrywałam i stamtąd też robiłam live'y. Tam są plaże bezpłatne, wchodzimy i po prostu się e, wygrzewamy w słoneczku. Jeżeli przyjedziecie właśnie w maju, e, to e, jak będą już otwarte ośrodki wypoczynkowe, to możecie przejść przez jakikolwiek ośrodek wypoczynkowy na plażę i możecie sobie spacerować, ale nie możecie się rozkładać z ręcznikiem.
O, i tak wygląda główna droga, która prowadzi przy morzu. Nazywa się Lungomare Toscanelli. Mamy tutaj właśnie bardzo długą trasę rowerową. Gdybyście przyjechali kamperem, no to możecie sobie pojeździć tutaj na rowerze, bo jest naprawdę gdzie. Poza tym też tutaj w okolicach Ostii jest Pineta, gdzie można sobie pojechać, zaparkować samochód i pospacerować. Zobaczcie, ludzie jeżdżą rowerami, ale akurat nie je-, jadą tam, gdzie powinni jechać. To jest moje zaproszenie do Ostii. Wszystkich e, turystów, którzy przyjadą do Rzymu na majówkę i w ciągu roku. Naprawdę przyjeżdżajcie tutaj, bo tu jest pięknie. Fajnie, że byłeś na moim filmie. Dziękuję Ci za e, subskrypcję, dziękuję za każdy komentarz i dziękuję za łapki. I widzimy się na następnym filmie. Ciao!